Deszczówka jest super. Jest naturalnym zasobem i w przeciwieństwie do kranówki jest całkowicie za darmo. Raz spada jej mniej, raz spada jej więcej, czasem gwałtownie, a czasem przez kilka tygodni nawet nie widać deszczu, dlatego warto ją gromadzić. Deszczówka zawiera mniej minerałów niż woda wodociągowa, dlatego jest bardziej miękka, nie zawiera też chloru. W Polsce w czasie okresowej suszy władze wielu gmin apelują o to, żeby wody wodociągowej nie używać do podlewania ogródków ani do napełniania przydomowych basenów. W moim ogrodzie stoi beczka, do której zbieram deszczówkę. Ona jest podpięta do rynny. Najczęściej jest przykryta, dzięki temu komary na przykład nie składają tam jaj, nie robi się tutaj pułapka na komary i nie gromadzą się też zabrudzenia. Kiedy chcę z niej skorzystać, po prostu zdejmuję wieko, ona jest teraz pięknie napełniona i zanurzam w niej pompę. Pompa ma tutaj wbudowany filtr wstępny, dzięki czemu jakiekolwiek zanieczyszczenia, które pływałyby w tej wodzie, a prawdopodobnie pływają, nie zablokują pompy i będę mogła podlewać, nie martwiąc się o to, ile liści tam pływa. Więc pompę zanurzam, podpinam do niej baterię i właściwie urządzenie już jest gotowe do użycia. Wystarczy, że teraz podepnę do pompy wąż i właściwie mogę podlewać mój ogródek. Pamiętajmy, żeby ogródek podlewać rano lub wieczorem, na pewno nie w ostrym słońcu, czyli taki pochmurny dzień jak ten jak najbardziej jest odpowiedni. O, spoko. Korzystanie z zestawu pompa i wąż jest dużo wygodniejsze niż korzystanie z tradycyjnej konewki, która mogłaby służyć do wybierania wody z beczki. No dobra, ale najważniejsze jest to, jak powinniśmy podlewać. Pamiętajmy, że lepiej jest podlewać rzadziej, a obficiej, tak żeby gleba była wilgotna na 15, a nawet 20 cm w głąb. Wtedy woda dociera również do tych korzeni, które rosną głębiej. Natomiast pamiętajmy, żeby nie przelewać roślin. Przelane korzenie będą gniły, a przez to roślina może zamierać. Lepiej czasem jest przesuszyć roślinę, wtedy właśnie wspomagamy rozrost korzeni. One będą szukały wody gdzieś po bokach.
Ważne jest też, żebyśmy podlewali rośliny nawet przed ulewnym deszczem. Kiedy gleba jest sucha, strukturą przypomina kamień, jest jak taka bardzo, bardzo sucha gąbka, po której woda spłynie, rozpłynie się na boki i nie będzie chłonęła wody, która spływa z nieba. Dlatego warto jest najpierw ją trochę zwilżyć, namoczyć, wtedy deszczówka lepiej się wchłonie. Dobra, podlewam dalej. Ła! Deszczówka świetnie nadaje się nie tylko do podlewania, ale również do mycia. A do tego celu użyjemy myjki średniociśnieniowej, którą możemy oczyścić huśtawkę, meble ogrodowe, zabawki czy taki drobny płotek przy domku. Mamy taki wąż ssący, zanurzamy go w wodzie, podpinamy do myjki. Do myjki wpinamy również baterię. O, tą stroną. I właściwie jesteśmy gotowi do działania. Dobra, płotek jest już umyty, a teraz chcąc umyć elementy dalej położone od źródła wody, użyję takiego oto wiaderka. Napełniam je wodą z beczki, a potem wąż ssący podpięty do myjki zanurzam w wiaderku i jestem mobilna, idę gdzie chcę.
Pitter patter, pitter patter, pitter patter, pitter patter, pitter patter, rainy day. It's a rainy day.
A rainy day.
Such a rainy day.
A rainy day.
It's a rainy day.
A rainy day.
Such a rainy day.
A rainy day.
There are puddles at my feet and
Pamiętajmy, że wtedy, kiedy jest to możliwe, unikamy korzystania z wody wodociągowej. Deszczówka świetnie nadaje się do podlewania roślin kwaśnolubnych, ciepłolubnych, do przygotowywania domowych nawozów oraz do mycia całej działki. Dbajmy o zasoby naturalne, dbajmy o wody gruntowe, korzystajmy z tego, co leci z nieba i dbajmy o planetę.
It's such a rainy day.